Cześć, witajcie serdecznie, ja jestem DarekDareczeK, a to są moje pierwsze kroki w Farming Simulator 25, zapraszam. Tak, moi drodzy, nie wiem, od czego zacząć, no na pewno od kariery, słuchajcie, wolne miejsce zapisu 1. Jeszcze nigdy nie grałem w tą grę, nie wiem, czego się spodziewać. Oczywiście, że widziałem gdzieś tam na jakiś tam YouTubie, jak ktoś gra i tak dalej, ale zero modów, zero niczego, pierwszy rzut oka, mój pierwszy rzut oka na tą grę, także nic nie będę robił ekstra. Na razie nic nie będę robił ekstra, ale mam nadzieję, że będziecie mi wysyłać jakieś różne mody też ciekawe, które mogę sobie pobrać. Oczywiście ja z czasem też sobie przejrzę wszystkie mody, które będą ciekawsze dla mnie i wtedy sobie takowe zainstaluję. Dobra, ustawienia wstępne, zacznij od zera, nowy rolnik, kierownik gospodarstwa, bo ja potrzebuję jakiejś maszyny. Później możemy sobie zrobić takie wyzwanie, że od zera będziemy startować albo coś takiego, ale na początek, no aha, tu sobie mogę, i tak mogę zmieniać wszystko, dobra, ale dobra, zrobimy sobie takie pierwsze kierownik gospodarstwa, milion, ok, zadłużenia gospodarstwa 0, poziom trudności zwykły, gospodarstwo i maszyny na start, nie, albo tak, samouczek, tak, nie. Dobra, na razie sobie zostawimy, co tu jest w ogóle za mapy. River Bend Springs, Utampantai, tu pewnie będzie można ryż sadzić, nie? Jakaś japońska ta. I co tu jeszcze mamy? Zielonka. O, myślę, że zielonka będzie w porządku. Ja oczywiście mam podpiętą kierownicę, bo mam nadzieję, że na kierownicy będzie się dobrze jeździć. Force feedback nie działał w 2022, w Farmingu 22. Mam nadzieję, że tu się tu poprawiło i że będą lepsze efekty z tego, jak się tutaj steruje tą kierownicą. I że też sterowanie nie będzie takie, że trzeba będzie tutaj kombinować w tych ustawieniach, tylko że będzie w miarę spoko, nie? Także zobaczymy, zobaczymy. Jestem mega ciekawy tej gry. Czekałem na tą grę, chciałem ją sobie kupić w sumie, ale wiedziałem, że jest niedopracowana i tak dalej, więc czekałem, aż się pojawi teraz w Game Passie. I od dzisiaj, 1 sierpnia, jak to nagrywam, jest w Game Passie ta gra, mogłem sobie ją pobrać i teraz mam nadzieję, że będę się nią tutaj fajnie cieszył, że spędzę dużo godzin na tej grze. Mam nadzieję, że będziecie oczywiście mi towarzyszyć w moich odcinkach, a na pewno też nagramy coś razem. Jeżeli macie ochotę, oczywiście łapeczki w górę, komentarze i będę wiedział, że wam się to podoba i że chcecie. I wtedy będziemy się umawiać na DC, na Discordzie oczywiście, na wspólne odcinki. Tak, załadowało mi się 100%. Wciskam Enter i zobaczymy. Rozpocznij. No i tak, nazwa, czemu tu jest Kirkland 3? Ja nie wiem, dlaczego takie mam. A, bo ja mam powiązane z Xboxa, dobra, stare te, nie patrzcie na to. Dobra, zobaczymy. Z automatu mam ustawienia graficzne jako bardzo wysokie, więc mam nadzieję, że wystarczające. Nie wiem, czy są też ultra, czy nie. W każdym razie bardzo wysokie, mam nadzieję, że wystarczające na ten mój sprzęt, który mam w tej chwili. Oczywiście będę wymieniał komputer w tym roku, ale na razie mam jeszcze stary, więc muszę mieć taki, jaki mam, ale mam nadzieję, że jest to wystarczające. Dobra, słuchajcie, ten pierwszy chyba jest najlepszy, co? Zarost, lekki zarost. Ja zawsze też mam brodę, zobaczcie, ja mam zawsze brodę. Ja muszę mieć trochę brodę, ale taką brodę to nie, takie też nie. Taki delikatny zarościk, bo taki to już za duży. Delikatny zarościk sobie zrobimy. O Jezu, Formuła 1, bo nie Formuła 1, tylko jakiś taki był to kurczę, crossowy, taki bardziej jakiś z motorów, nie? To są w ogóle stroje są jeszcze z Farminga 22, tak mi się kojarzy, markowe. O, Strauss, Emberger Strauss. Strauss w ogóle to jest struś po niemiecku. Ja też takie ciuchy mam w pracy z tej firmy. Zaraz zobaczymy, czy tu jakieś fajne takie w miarę będą, które ja sobie mogę wybrać na początek. Ja nie chcę tych fendów. O, coś takiego, nie? Coś takiego sobie wybierzemy. Taki farmerek normalny. Koszulki nie mam, spodnie nie mam, buty. O, w klapkach mogę, <laughs> ale w klapkach ja nie chcę, nie, nie, nie. Buty muszą być oczywiście stalkapy jakieś takie czy coś, nie? Czarne czy takie brązowe? Do roli chyba lepsze są czarne, tak mi się wydaje. Bierzemy te czarne. Kapelusz. Czy my weźmiemy sobie jakiś kapelusz? Nie wiem, nie wiem, nie wiem. W sumie, czy ja mogę tu zmienić kolor? Nie wiem, nie mam koloru do wyboru. O, tu są jeszcze czapeczki, zobaczcie, Volvo. Ta fajna nawet. Ta spoko. O, ta też spoko. Taką sobie wezmę. Dobra, rękawice, nie, rękawice nie potrzebujemy. I co tu jeszcze jest? Okulary. Okulary, czy ja będę, jak ja będę wyglądał w okularach? Nie, bo jak będzie zima, czy coś, nie będę w okularach cały czas popylał, nie? Potwierdź, escape. Potwierdzi mi się? Tak, chyba mam. I teraz tak. Aha, bo ja muszę wszystko kupić w ogóle. P. Pojazdy, dobra, czyli jest też od razu sklep, marki, pojazdy, pakiet, jak to ładnie wygląda graficznie, kurczę. Pakiety, czyli tutaj pewnie jak chcę ziemniaki, tu mam wszystko do ziemniaków, no właśnie, okej, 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 okej. Ja będę musiał w ogóle kupić na początek, dobra, wszystko jest tak mniej więcej na piekarnię, okej. Burak cukrowy, ceny wszystkiego, tak? Będę musiał się tu wszystkiego, słuchajcie, nauczyć, naprawdę. Sterowanie, ok, ja mam nadzieję, że tu będzie w miarę spoko. Ja będę musiał sobie kupić w ogóle pole, nie? Przybliż, oddaj przy mapie, przy poziomie kolejne menu. Czy ja mogę tu od razu kupić? Jak tu się kupuje? Wzrost rośliny, skład gleby, aktywne miejsca, obszary gospodarstwa, nieposiadane, aktualne wybrane. Utwórz pracę, wybierz pracę, aby stworzyć pracę, aktywni pracownicy, ok. A jak ja mogę kupić gospodarstwo? Nie mam pojęcia na razie. Ja jestem dom rolnika. Aha! Walter, odwiedź dom rolnika. Czekajcie. Dom rolnika. I to jest mój dom? Tu jest Walter, okej. No graficznie wygląda to ładnie. To wygląda naprawdę ładnie. Słuchajcie, tu jest jakiś ala wychodek. Czy ja to mogę otworzyć? Nie mogę. Dobra, tu jest jakieś pole. Pole, pole, łyse pole, ale tu tylko trawa rośnie. Aha, to jest trawa po prostu. I tu jest pole, informacje, wymaga wapnowania. Należy do Walter, nawiezienie 0%, teren 45. Aha, i tu od razu piszę, jaki to jest teren. To fajne. To fajne, nawet chyba lepsze niż jak było to poprzednie. I czekajcie, tu jest na żółto dom farmera i ten Walter zaznaczony chyba. I co tu jeszcze jest? Sklep, maszyny rolnicze Barlex SPZO. Okej.
The Power of Partnership. Crop Solution. Ok, i tu są maszyny rolnicze Barlex SPZO. Ok, czyli tu mogę kupować maszyny, ale ja bym chciał pole kupić w ogóle. Zmień tryb, wybierz kamerę, włącz latarka, wybierz narzędzie ręczne, 1, 2, ok, ale no, nie mam na razie nic. Latarkę mam tylko. Dobra, tutaj jeżdżą sobie samochody. Ja nie wiem w ogóle, czego tu się naprawdę spodziewać. Patrzcie, ja już chwilę materiału nakręciłem i jeszcze nic nie zrobiłem. Ja nie wiem, co ja mam tu zrobić. Jak ja mam tu pole kupić, słuchajcie. Marki, pojazdy, pakiety, wyprzedaż pojazdów używanych. Koda, Kodiak. 19, można sobie auto kupić elegancko. Handlarz zwierząt, galeria, budowa, obszary gospodarstwa. O! Dobra. Ja jestem tu i mogę sobie kupić jakieś małe, nie za duże pole. Pole, pole, łyse pole. Dobra, ustawienia, ustawienia, nazwa, pory roku, ustawienia ogólne, sterowanie, sterowanie wprowadzaniem, czułość kamery, blank, dźwięk, ustawienia grafiki, sterowanie, urządzenia. Ja mam w ogóle ustawione trudności zwykły, ruch drogowy włączony, pory roku tak, sezonowy tak, dni w miesiącu 1, stały widok miesiąca wyłączony, śnieg włączony oczywiście. Uprawy i rozwój, niszczenie upraw wyłącz. Konieczność okresowej orki wyłącz, kamienie na polu, kamienie na polu zostawimy. Wyłączymy wymagane wapnio, wyłączymy chwasty. Ja na razie wyłączę te wszystkie rzeczy. Zniszczenie na skutek katastrofy włączone. Określa, czy destrukcja jest aktywna na skutek katastrofy. Dobra, nie wiem, zostawię to na razie. Automatyczne, bla, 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 wstecz. Okej, okej. Czekajcie. P, obszary gospodarstwa. I teraz tak. Aktualnie wybrane moje gospodarstwo nieposiadane. Ja mogę sobie coś kupić oczywiście. Czekajcie, ja muszę zobaczyć w ogóle, jakie duże jest te pole 45. No takie nie za duże chyba będzie okej, nie? I to należy do, tu chyba wszystko należy do Waltera, nie? Walter, Walter, nie wiem jak to się Walter. Teren 45, nawiezienie 0%. I czy tu jest coś posiane już? Ja się pytam. Te pole jest takie w miarę spoko, nie za duże, nie? Myślę, że to by było dobre na początek. Nie wiem, czy ja dobrze wchodzę, że tutaj się kupuje, albo 46 od razu walnąć sobie. Te pola by było fajnie mieć, nie? Bo to takie są w miarę spoko. Okej, okej, okej. Tu jest też jakiś sklep chyba, czy coś. Tu jest ładowanie chyba i tankowanie. Tu też coś jest. Ben, aha, to tu są różni ludzie i różne te. Okej, okej. Kalendarz upraw. Tu są... Aha, i tu można jakieś zlecenia sobie wybrać. Dobra. Teren gospodarstwa. Co on tutaj chce na przykład? Wykoś pole i sprzedaj uzyskany plon w wyznaczonym skupie. No i właśnie, i tu będzie można sobie takie zrobić różne jakieś fajne rzeczy. Dobra, ja sobie kupię na początek może jedno gospodarstwo. Niech będzie, że ja sobie kupię te... Kup, odwiedź, kup, oznacz miejsce. Kup teren, 145 tysięcy. Tak! Ej, ja to całe kupiłem. Co ja tu kury mam? Szopa z otwartym wybiegiem dla kur. Aha, to dla kur jest. Takie jaja, dobra. I tutaj teraz będę mógł sobie... No. A i teraz mogę to otworzyć. Ja idę tu zobaczyć, jak to wygląda. Okej. Tu jest fajnie, dobra. Będą sobie mogły kury chodzić. Znaczy nie wiem, czy tu akurat te kury będą mogły chodzić.
Zamkniemy to. Kury mogły być tu. Czekajcie. Aha, dobra, wiem o co kaman. I tu kury sobie mogą wychodzić na ten, dobra. Na trawkę, okej, okej, okej. Dobra, to jest taki pierwszy save, który pewnie będzie zmieniony, ale żeby zobaczyć, jak to będzie wyglądało. Mogę spać i tu mogę... Co ja tu mogę robić? Otwórz garderobę. Aha, R, okej. A tu sen też na R. Okej, dobra, tu Walter. Walter, spadaj z mojego terenu, to jest teraz moje, nie? 45. I co ja mogę teraz zrobić z tym polem 45? Ja chyba zobaczę teraz, co to jest w ogóle posiane. Także patrzymy. Teren na informacja polu należy do ciebie, nawiezienie 0%. Tu chyba nic nie ma, nie? Dobra, no i co? No i ja bym jakieś pierwsze co? Ja bym sobie zrobił P. Pojazdy, nie, pakiety. Gdzie były te pakiety? Tu są pakiety. Kategoria zboża. O, i teraz tak, tu mam pierwszy pakiet na jakieś tam zboża. Okej. I to wszystko. To jest cały pakiet. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Tu jest nasiona, tutaj jest maszyna do siania, kultywator, przygotowuje pola do kolejnych zasiewów, header, przyczepa na header, kombajn, przyczepka. No i co? Ja muszę to wszystko osobno kupić? Modyfikuj poprzednie menu, kolejne menu, ok. Kategoria warzywa. Patrzcie, warzywa też mogę mieć. Spoko. Rzecz. Pasza, zwierzęta, drewno, zrębki, topola, zima, transport. Okej, dobra, ty. To powiedzmy, że ja sobie kupię to wszystko, nie? Wypożycz, modyfikuj standard. Ej, mogę sobie... Tu nie mogę, ale tu mogę sobie modyfikować. Dy, darek, da... Daro. Gdzie Daro? Ej, mogę całkiem. Ale ja chcę... Ornik, sygby. A tak? Da, re... Czek. 1. Dobra, niech będzie tak. Okej. Jest dareczek. Jest dareczek z przodu, jest dareczek z tyłu. Dobra. Okej. Kup. Enter. Gdzie mam? Enter. Weź klawiaturę dam tu z boku. Chcesz kupić? Tak. Dawać w sklepie, dobra. Kup. Tak. Okej. Kup. Tak. Okej. Przyczepy na razie nie będę kupował, nie? Chyba na ten header. Nie potrzebuję, czy potrzebuję? Nie, na razie nie potrzebuję. Dobra. Tu, kup. Pierwsze takie pierwsze kupuję po prostu, żeby mieć, sobie zobaczyć, jak to wygląda, nie? Okej, tu, okej. I nasiona, dobra? Okej. Teraz to wszystko czeka na mnie tam. Jak się przechodziło? Tu! O! Wybierz kamerę C, a ja mogę... Tu jest menu. Czekajcie, jak się to... Zatrudnij pracownik. Aha, zatrudnij tryb pracownika, przytrzymaj. Wybierz kamerę R3. Gdzie ja mam R3? Tu. Ło, i teraz jest elegancko. Ale czekajcie, ja już widzę, że martwe pole muszę zmienić, nie? Sterowanie urządzeń. Martwa oś. 0. Czułość 100%. Ok. Zastosuj.
O, i teraz skręca tak, jak mi skręca, dobra. Dobra. Czekajcie, ja sobie od razu wezmę, podczepię tą, nie? Sobie zabiorę od razu. Fajnie, pierwsze wrażenie spoko. Uwaga, Q. A czekaj, przyczepę Q. A jak mogę tutaj podczepić? Zmień tryb, wybierz kamerę zamiast zbiornika. Przyczep, X. O! Mogę na kierownicy, dobra. I teraz lecim tu. Elegancko, czekajcie. Czy ja mam tu migacze? Uuu, chłopie, sorry, sorry. Nie mam migaczy, dobra. Dobra, nie wiem jak są migacze. Zatrąb, kierunek wyładunku przód tył, dobra, czekaj. Zatrąb jest niby na X-ie, ale odczep też na X-ie. Jak ja mam zatrąbić? Dobra, force feedback jednak nie działa. Ale fajnie, fajnie, tu wygląda spoko. Dobra, graficznie ładne. Graficznie ładne. Tu jest moje gospodarstwo, czekajcie. Dobra, i zobaczcie, tu jest moja pierwsza naczepka. Okej, następne, dobra. Dobra, force feedback też tu nie działa jakoś, kurczę, żeby to było, żeby mi tutaj się coś trzęsło albo coś takiego. O, teraz, cyk. Dobra, mam kolejną rzecz. Czy ja mogę tu coś jeszcze przyczepić sobie? Chyba nie, chyba będę musiał tym traktorem tutaj. Zobaczmy jak od środka. O Jezu, fajnie, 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 fajnie. Dobra. Ja sobie stanę tutaj. Ja wiem, że ten odcinek jest taki, że ja tutaj nic nie zrobiłem, nic nie zaoram. Pewnie, ale tu chodzi o to, żebym ja zobaczył, jak to tu wygląda, moje pierwsze kroki. I jest w sumie na razie spoko. Pierwsze wrażenie fajne, no Farming Simulator, nie? Wiecie. Ej, od razu zeszłem z takiego tego, dobra, spoko. Czekajcie, ja muszę odczepić. Ja sobie tu po prostu przywiozę swoje rzeczy i tyle, nie? Cofamy. Jedziemy do sklepu. Jedziemy do sklepu, spoko. Po następne rzeczy. No i elegancko, i tak to można robić, kurde. To jest ta siewarka, sieczka, siewarka. Jak to się nazywa? Siewnik. Tak. Czy ja mogę to podczepić? Jest. O, uzupełnij siewnik, R. No i elegancko uzupełnia mi się. Załadowane, spoko. Kolejna rzecz tutaj zrobiona, dobra. Fajnie, że jest blisko do sklepu, nie? To jest spoko. Dobra, ja sobie tu tak zrobię, że ja sobie tu...
Może ja sobie tu tak pojadę, żeby miał od razu, o, tutaj cyk. Odczepiamy, okej. Wybrane narzędzie. A jak zmieniać te właśnie, kurczę, ja muszę się tu nauczyć, naprawdę tego sterowania się muszę nauczyć, nie? Ale to wszystko przyjdzie z czasem, słuchajcie, tu będzie wszystko ok. Ja tu będę normalnie kierowca bombowca za niedługo. I jeszcze muszę tu sobie przywieźć. Także no, myślę, że ta gra będzie dobra, że tu dużo godzin spędzimy razem wspólnie. I że na niejednym gospodarstwie będzie mi tutaj okazja pracować. Będę miał okazję pracować. Jadę tutaj. O. Dobra, no ale spoko. Myślę, że będzie git, nie? Tak. No i zobaczcie, wszystko przywiezione. Jest pierwszy kombajn, jest pierwsze do zbiorów. Mam nadzieję, że będę mógł tutaj zasiać sobie coś. Ale to oczywiście w następnym odcinku. To było pierwsze wrażenie z gry moje. Wiem, nudny odcinek, nic się tu nie działo. Ja po prostu musiałem zobaczyć, jak to wygląda i chciałem, żebyście mi w tym towarzyszyli. Mam nadzieję, że wam się podobało i że na następnych odcinkach będziecie mi towarzyszyć przy siewach, zbiorach i tak dalej. Trzymajcie się, wszystkiego dobrego, do następnego razu. Cześć!